Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dziś porozmawiamy o zmorach nocnych. Zmory nocne, inaczej zwane marami lub nocnicami, nawiedzają od zarania dziejów niczego nie spodziewających się ludzi spoczywających w ramionach Orfeusza. Według niektórych podań zmora jest duszą potępionego grzesznika. Podczas snu jego dusza odłącza się od ciała i wędruje po najbliższej okolicy. Z tego powodu dawniej sąsiedzi starali się sobie nie narażać, by nie paść ofiarą pomstliwego ducha. Ponoć najskuteczniejszą metodą wypędzenia mary jest powiedzenie jej lub pomyślenie: przyjdź jutro, dam ci chleba z masłem. Znam niejedną historię, w której na drugi dzień pojawiał się zmieszany sąsiad, chętnie przyjmując zaoferowaną strawę i zupełnie nie zdając sobie sprawy ze swoich nocnych eskapad. Po czym poznać, że padliśmy ofiarą zmory? Biedak przebudza się w nocy i sam nie wie z jakiego powodu. Czuje tylko, że jego ciało odmawia posłuszeństwa. W powietrzu wisi coś ewidentnie niedobrego. Wtem z mroku wyłania się byt człekopodobny. Dla jednych jest uosobieniem potwora, a dla innych kobietą. Niezależnie od aparycji, owa postać siada na klatce piersiowej, podduszając nieszczęśnika, który nie może wykonać żadnego ruchu, w pełni świadom tego, co się dzieje. Gdy mara odchodzi, wszystko zdaje się być tylko złym snem. Innym dobrym rozwiązaniem jest skrzyżowanie rąk lub nóg, co zaburza przepływ energii, w efekcie czego nocnica nie będzie mogła wyssać z nas energii, bo jak każdy niecielesny byt właśnie tym się żywi. O tej metodzie warto pamiętać także na co dzień, gdy mamy kontakt z różnymi ludźmi, w tym z wampirami energetycznymi. W przeszłości zalecane było powieszenie lustra w pokoju, w którym się śpi, a obrzydzona swoim odbiciem zmora miała uciec na ten widok. Jednak z punktu widzenia feng shui nie jest to dobry pomysł, ponieważ owe lustro będzie odbijać naszą energię. W celu ochrony przed demonicznymi odwiedzinami nocnicy stawiano przy łóżku kosę na sztorc, czy wieszano amulety przedstawiające martwego kruka. Jeśli zaś chodzi o symbole ochronne, najsilniejszym jest pentagram. Jest on na tyle skutecznym znakiem, że używa się go podczas rytuałów, by chronić się przed atakami niefizycznych bytów. Wartym nadmienienia jest także fakt, że mary atakowały nie tylko ludzi, ale także zwierzęta gospodarskie, takie jak konie czy krowy, ponoć wysysając z nich krew.
Na koniec przytoczę swoje własne przeżycie sprzed dziesięciu lat. Zawsze sądziłam, że pokazywana w filmach scena, gdy ktoś budzi się z krzykiem, jest bujdą. Niemniej jednak tamtej pamiętnej nocy sama obudziłam się z krzykiem i z ciężkim oddechem. Tak naprawdę nie śnił mi się żaden koszmar, który mógłby spowodować taką reakcję. Rozejrzałam się z przerażeniem po pokoju i wtedy spostrzegłam coś, co skradało się po pogrążonym w ciemnościach suficie. Byt ten był podobny do nagiego człowieka, ale jego skóra była szara. Patrzył się mi w oczy, a ja zaczęłam płakać i krzyczeć jeszcze głośniej, aż roztopił się zupełnie w mroku. Pomimo że od tego wydarzenia minęło mnóstwo czasu, nadal pamiętam to bardzo wyraźnie, a na samo wspomnienie dostaję gęsiej skórki. Zapraszam do dzielenia się swoimi przeżyciami oraz życzę wszystkim miłego dnia.